Złoto, zaginione miasta i zapomniane cywilizacje pod warstwami czasu ukrytych jest wiele tajemnic. Dziś zabiorę Was w podróż do siedmiu miejsc, które wciąż czekają na odnalezienie. Cześć, witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Można powiedzieć, że przez całe stulecia Herkulanom i Pompeje spały pod zwałami popiołu Wezuwiusza. aż pewnego dnia robotnicy, wiercąc studnie, trafili na marmurowe siedzenia teatru. A Petra? Przecież przez wieki była sekretem lokalnych Beduinów, zanim w 1812 roku Johann Burckhardt odkrył jej monumentalne grobowce. Z kolei Tingat, a więc rzymskie miasteczko na skraju Sahary, zniknęło pod piaskiem na tysiąc lat, by wreszcie wyłonić się dzięki przypadkowemu odkryciu. Na co powiecie, na w Turcji. Przez całe dekady nikt nie wiedział o sieci korytarzy i sal, mogących pomieścić nawet 20 tysięcy ludzi, dopóki pewien mieszkaniec nie odnalazł jednego z tajemniczych przejść w swojej piwnicy. Te opowieści dowodzą jednego. Takie zaginione miasta naprawdę istnieją. Odkrycie bywa kwestią przypadku, wytrwałości albo odrobiny szczęścia. Dziś poznamy siedem takich miejsc, które mogą kryć niewyobrażalne tajemnice, legendarne skarby i dowody na istnienie dawnych cywilizacji. Ameryka Południowa to kontynent, który od zawsze rozbudzał wyobraźnię poszukiwaczy przygód i archeologów. Dżungle Amazonii i gęste lasy Hondurasu skrywają sekrety, które być może nigdy nie zostaną odkryte. Wśród nich wyróżniają się legendarne miasta takie jak Paititi, Ciudad Blanca, a także zagadkowe miasto Z, które przez wieki rozpalały marzenia o niezmierzonych bogactwach i zaginionych cywilizacjach. Jedną z największych zagadek Ameryki Południowej jest Patiti, a więc legendarne miasto Inków, które według podań miało być ukryte głęboko w amazońskiej dżungli. Historia Paititi zaczyna się w czasach, gdy imperium Inków chyliło się ku upadkowi pod naporem hiszpańskich konkwistadorów. W obliczu tego zagrożenia Inkowie mieli przenieść swoje skarby, a być może nawet i część ludności, do tajemniczej osady na obrzeżach ich królestwa, a więc do Paititi. Relacje misjonarzy i podróżników, takich jak Andres Lopez, wspominały o złotym mieście skrytym wśród nieprzybytych lasów. Hiszpańskie dokumenty z XVI wieku opisują również doniesienia tubylców o tzw. Wielkim Paititi, gdzie zgromadzone były bogactwa, które miały nigdy nie wpaść w ręce Europejczyków. Współczesne ekspedycje, takie jak na przykład te prowadzone przez badacza Giorgiego Deirmana, czy bardziej znane wyprawy Toniego Halika, wielokrotnie próbowały odnaleźć Paititi. W latach 90. badacze zidentyfikowali potencjalne struktury przypominające ruiny w rejonie Pantiacola w Peru. Dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak lidar, odkrywane są kolejne wskazówki, jednak samo miasto wciąż pozostaje nieuchwytne. W gęstwinie lasów Moskitia we wschodniej części Hondurasu od wieków krążą opowieści o tzw. Białym mieście, a więc mitycznej metropolii zwanej także jako Ciudad Blanca lub Caja Camasa. Są to nazwy w języku pech, a tłumacząc to na nasze, to byłoby to Białe Miasto. Legenda mówi o starożytnych budowlach z jasnego kamienia, a także o placach pełnych złotych artefaktów i o posągach małpiego boga, które miały strzec wejścia do skarbca. Przekazy takich ludów jak Pech i Tawaha, a później relacje przybyszów takich jak Teodor Mordez z ekspedycji z 1940 roku, podsyciły wyobraźnię kolejnych badaczy, mimo że nikt nie przedstawił jednoznacznych dowodów na istnienie całego miasta. Takie pierwsze europejskie wzmianki o bogatych osadach Moskitia pojawiły się w listach Hernana Cortesa z 1526 roku. Tutaj należy jednak zauważyć, że sam konkwistator jednak nigdy nie użył terminu Białe Miasto i nie zlokalizował tych miejsc geograficznie. Wspomniał jedynie o prowincjach, które były według niego pełne miast i wiosek, równie bogatych jak imperium Azteków. Z kolei w 1927 roku Edward Konzemius opisał w raporcie entograficznym ruiny skalne nazwane przez miejscową ludność białym miastem, co chyba wtedy właśnie po raz pierwszy utrwaliło to określenie w naukowej literaturze. Przez całe dekady poszukiwania toczyły się głównie na piechotę. Wspierane one były przez miejscowych przewodników, a także opowieści o ukrytych komnatach pełnych złota. Jednak dopiero w XXI wieku to technologia LIDAR umożliwiła badaczom przeniknięcie przez gęstą koronę drzew. W latach 2012-2015 zespół kierowany przez Stevena Elkinsa i Christophera Fischera smapował przy pomocy lidaru ponad 2000 km kwadratowych dżungli Moskitia. Ujawnili wtedy setki struktur, tarasy, platformy, drogi, place, a także piramidy, których nie dostrzeżono wcześniej z ziemi. W 2015 roku jedna z ekspedycji eksplorowała największy kompleks, który był odkryty przez lidar. Według ich badań i tej analizy, te budowle powstały jakoś w okresie między 800 a 1250 rokiem naszej ery. Świadczyłoby to o istnieniu takiej rozwiniętej cywilizacji przedkolumbijskiej, jednak te wszystkie badania nie pozwoliły jednoznacznie stwierdzić, że było to Ciudad Blanca opisane w legendach. Archeolodzy podkreślają, że w Moskitia odkryto już dotychczas około 200 stanowisk, od dużych osad po niewielkie pozostałości i być może to legendarne Białe Miasto jest takim jedynie uogólnionym wyobrażeniem tych wielu miejsc. Dziś wiele wskazuje na to, że to mityczne Ciudad Blanca nie jest taką jedną zwartą aglomeracją, takim jednym miastem splatającym się z lokalną mitologią i hiszpańskimi opowieściami o Eldorado. Jak zapewne zdajesz sobie z tego sprawę, to Lidardowi od istnienia licznych zaawansowanych struktur jest to taka prawdziwa rewolucja w archeologii dżungli. Jednak pytanie, czy którakolwiek z tych budowli, które odkryto, jest elementem tego legendarnego białego miasta, to to pytanie wciąż pozostaje otwarte, zachęcając badaczy do dalszych wypraw i wykopalisk. Percy Harrison Fawcett, a więc brytyjski kartograf i badacz, spędził lata na mapowaniu Amazonii, przekonany, że pod tą gęstą, bujną roślinnością kryje się zaawansowana przedkolumbijska cywilizacja. Osadę tę nazwał miastem Z. Według niego, pozostałości tej metropolii winny stanowić dowód na istnienie w Amazonii kultury na miarę starożytnych imperiów. Pan Fawcett wciągnął się w tę teorię za sprawą manuskryptu 512. A więc 18 wiecznego dokumentu z Archiwum Narodowego Brazylii, opisującego w 1753 roku odkrycie ruin z łukami, posągami i hieroglifami, bez jednak wskazania, gdzie je znaleźć. Już po I wojnie światowej, a więc 1920 roku, wyruszył na swoją pierwszą wyprawę. Później w 1925 roku powrócił tam z swoim synem Jackiem i przyjacielem panem Rimelem. Niestety wszyscy oni zniknęli bez śladu, pozostawiając jedną z największych zagadek eksploracji Ameryki Południowej. Dopiero nowoczesna archeologia ujawniła, że Fawcett, choć nie odnalazł z miasta Z, miał wiele racji co do złożoności amazonskich społeczeństw. W regionie Kuchi-Kugu u źródeł rzeki Xingu, Michael Heckenberger i lokalni potomkowie Kujkuro odsłonili rozległy kompleks ziemnych grobli, placów i domost datowanych na lata między 800 a 1250 rokiem naszej ery. Natomiast badania lotnicze i lidar w Llanos de Moxos w Boliwii oraz w brazylijskim stanie Mato Grosso ujawniły piramidy, sieci dróg i kanalizacji, a więc ślady wysoko rozwiniętych aglomeracji, które mogły dać początek legendzie o mieście Z. Choć żadna z tych struktur nie jest dziś formalnie uznawana za właśnie za miasto Z Fawceta, odkrycia zarówno te jak i setek innych podobnych stanowisk dowodzą właśnie, że w Amazonie istniały silne, trwałe cywilizacje. Ameryka Południowa pozostaje więc skarbnicą tajemnic. Paititi, Ciudad Blanca i Miasto Z to tylko niektóre z miejsc, które mogą kryć odpowiedzi na pytania o dawne cywilizacje. Każda z tych historii pokazuje, jak niewiele wiemy o przyszłości i jak wiele pozostaje do odkrycia. Teraz możemy się jedynie zastanawiać, czy technologia, determinacja, a może to jednak przypadek, pozwolą w końcu rozwikłać te wszystkie zagadki. Kto wie, być może rozwiązania są bliżej niż nam się wydaje, ukryte gdzieś pośród zielonych, nieprzebytych lasów. Azja, kontynent o niezwykłej różnorodności kulturowej i geograficznej, skrywa w swoich piaskach i wodach wiele nierozwiązanych zagadek. Dwa zaginione miasta, które wciąż budzą emocje badaczy, to Dwarka, a więc legendarne miasto boga Kryszny, według różnych podań zatopione w oceanie, oraz Ubar, znana jako Atlantyda piasków, której los splótł się z tajemnicami pustyni Rub' al Khali. Dwarka, opisana w starożytnych tekstach hinduskich, jest jednym z najbardziej fascynujących zaginionych miast Azji. Według Mahabharaty i Bhagavata Purany, Dwarka była wspaniałą stolicą boga Kryszny, ozdobioną kamieniami szlachetnymi i podzieloną na precyzyjnie zaprojektowane dzielnice. Po śmierci Kryszny, według legendy, miasto zostało pochłonięte przez wody oceanu, zabierając ze sobą bogactwa i historię. W XX i XXI wieku indyjscy archeolodzy przeprowadzili liczne podwodne badania u wybrzeży Gujaratu w rejonie współczesnej Dwarki i wyspy Dwarka. Odkryto tam ślady murów, ulic, kamiennych bloków czy kotwic, a także ceramikę i narzędzia, które mogą pochodzić z okresu od około 2000 do 1500 roku przed naszą erą. Co ciekawe, to niektóre z tych struktur znajdują się na głębokości od 6 do aż 40 metrów pod wodą. Badania wykazały, że teren ten był ważnym portem i centrum handlu między Indiami a Bliskim Wschodem już w starożytności. Mimo tych odkryć, kwestia identyfikacji ruin jako legendarnej dwarki pozostaje sporna. Część naukowców uważa, że odkryte pozostałości mogą należeć do wcześniejszych lub równoległych kultur, np. cywilizacji indusu, a samo zatopienie mogło być wynikiem zmian klimatycznych, podnoszenia się poziomu morza lub trzęsienia ziemi. Inni z kolei podkreślają zgodność lokalizacji i niektórych znalezisk z opisami z Mahabharaty. Badania podwodne w rejonie Dwarki prowadzone są przez Archeological Survey of India oraz Narodowy Instytut Oceanografii. Dwarka pozostaje wciąż jednym z najbardziej zagadkowych miejsc starożytnych Indii. Dodam, że odkrycia archeologiczne wskazują na istnienie tam zaawansowanej osady portowej, ale czy była to faktycznie legendarna stolica Kryszny, no to wciąż pozostaje przedmiotem naukowych debat. Mam nadzieję, że takie kolejne podwodne ekspedycje... Mogą przynieść nam jakieś nowe odpowiedzi. Rub al-Khali jest to największa piaskowa pustynia na Ziemi. Od wieku skrywała ona legendę o Ubarze, zwanym także Iramem Filarów czy Atlantydą Pustyni. Według arabskich podań miasto to było kluczowym węzłem karawan kadzidlanych łączącym Jemen z Mezopotamią i Indiami. Pełne bogactw miało zniknąć tak nagle, zasypane przez zdradliwe wydmy lub dotknięte boską karą. Pierwsze europejskie zmianki o Ubarze pochodzą z kronik islamskich uczonych, jednak tam takich konkretnych wskazówek nie było. Dopiero pod koniec XX wieku idea zaginionego miasta zyskała nowy impuls dzięki satelitarnym zdjęciom NASA, które ujawniły wąskie, przecinające pustynie trakty. Były to jakieś dawne szlaki karawanowe. Amerykański prawnik George Hedge i filmowiec Nicholas Clapp, wspierani przez naukowców z Jet Propulsion Laboratory, wskazali miejsce zwane Shisr jako prawdopodobną lokalizację Ubaru. Później w 1992 roku zespół Jurisa Zarnisa, wspierany przez Ronalda Bluma i Charlesa Elasi, rozpoczęli wykopaliska właśnie w pobliżu wspomnianego szistr. Co ciekawe, to pod warstwą piasku usunięto tam fragmenty kamiennego fortu z wieżami, a dalej taki tunelowaty lej krasowy, w który zawaliła się część konstrukcji. Analiza ceramiki i datowanie radiowęglowe wskazują na intensywne użytkowanie tego miejsca między II wiekiem przed naszą erą a VII wiekiem naszej ery. No dobra, ale jakie były takie kluczowe wnioski, które wyciągnął zarys po przebadaniu tego miasta? Według niego Sistr nie było jedną wielką metropolią, lecz jednym z ogniw sieci karabanasjerów obsługujących karawany z kadzidłem. Według niego była to kraina Iubaritów, którą możemy zobaczyć na jednej z map Ptolemeusza. Badaze dodaje jeszcze, że takie nagłe załamanie się jaskini krasowej tuż pod umoceniami fortyfikacji wyglądało, jakby całe miasto zapadło się pod ziemię, co mogło dać początek lokalnym podaniom o jego zaginięciu. Choć żaden z tych urbanistycznych kompleksów nie odpowiada w całości tej legendzie, to pomimo tego te odkrycia wszystkich dowodzą, że pustynia Rub al Alkali była gęsto utkana siecią karawansjerów i osad. Więc możliwe jest, że ten Uber stał się takim raczej poetyckim symbolem tej całej sieci niż jednym zwartym miastem. Jak było naprawdę, no tego niestety na razie nie wiemy. To, co jest pewne, to to, że legenda o Atlantydzie piasków splata się z rzeczywistością, z potęgą handlu kadzidłem i tysiącletnią historią karawan. Helike była jednym z najważniejszych miast starożytnych Achaii. Jako stolica i takie miasto przewodniczące Związkowi Achajskiemu łączyła funkcje polityczne, handlowe i religijne. Kult Posejdona Helikoniosa, a więc takiego drugiego po Delfach panheleńskiego sanktuarium, nadawał miastu wyjątkowy prestiż i przyciągał pielgrzymów z całej Grecji. W zimie w 373 roku przed naszą erą potężne trzęsienie ziemi sparaliżowało wybrzeże Zatoki Koryńskiej, a towarzysząca mu fala tsunami w jednej chwili pogrożyła Helikę w morzu. Strabon, Pausanias i Erastotenes opisywali, że miasto zapadło się i zostało zalane, pozostając przez wieki widoczne jedynie jako zatopione mury pod taflą wody. Od dawien dawna lokalizację Helikę uznawano za niemożliwą do ustalenia. Tak to wyglądało aż do przełomu w końcu XX wieku. W 1988 roku Dora Caston Pulo i Steven Soter zaproponowali hipotezę, że Helike spoczywa nie na dnie morskiej zatoki, lecz pod osadami zasypanej niegdyś laguny. Między 1991 a 2002 rokiem zespół Helike Projekt wykonał 99 odwiertów w delcie rzek Celinous i Kerintes, odkrywając warstwy osadów z okresu od wczesnej epoki brązu po późną starożytność. Te badania umożliwiły odnalezienie zniszczeń, które miały miejsce w 373 roku przed naszą erą i wytypowanie miejsca, gdzie skrywały się ruiny helike. Od 2000 roku prowadzone są systematyczne wykopaliska, które potwierdziły istnienie tego miasta i jego nagłej zagłady. W 2012 roku odsunięto warstwę zniszczeń z gruzem budowlanym, dachówkami i ceramiką, dokładnie odpowiadającą opowieściom o katastrofie. Poza tym archeolodzy odkryli pozostałości świątyni Posejdona i ołtarzy, a także monety z wizerunkiem Boga Morza oraz fragmenty brązowych i glinianych ofiar, a więc dowody kultu, który przetrwał przez stulecia. Helika jest dzisiaj nie tylko takim obiektem badań archeologicznych, ale także symbolem kruchości ludzkich cywilizacji wobec sił natury. Rungholt, niegdyś tętniące życiem miasto na wybrzeżu Morza Północnego w regionie Schleswig-Holsztyn, nazywane jest Niemiecką Atlantyną. W średowieczór rozkwitało tutaj życie handlowe i rolnicze, a dochody czerpano z produkcji soli, rybołówstwa i tranzytu bursztynu. Miasto leżało na wyspie Strand, której osiedla chroniły groble i liczne terpy, a więc sztucznie usypane wzgórza chroniące przed powodziami. Jednak w nocy z 15 na 16 stycznia 1362 roku region nawiedziła katastrofalna grotę Mandrękę, a więc wielka powódź. Fale sztormowe przerwały wały ochronne i w jednej chwili zatopiły niemal 30 osad, w tym Runghold. Historyczne szacunki mówią nawet o 25 tysiącach ofiar i o przesunięciu linii brzegowej o kilka kilometrów w głąb lądu. Przez całe wieki Runghold uchodziło za legendę. Trwało aż to do XX, czy nawet XXI wieku. Wykorzystanie nowoczesnych technologii, takich jak sonary, georadary, magnetomaterie czy zdjęcia lotnicze, pozwoliły archeologom z uniwersytetu w Kilonii, a także oczywiście z innych ośrodków, pozwoliły zidentyfikować im pod mułem Morza Watowego pozostałości murów, studni, a także systemów odwadniających i portu. W 2023 roku badacze odkryli fundamenty dużego kościoła, które mierzyły 40 na 15 metrów. Z tego, co wiemy, to kościół ten stanowił centrum religijne Rungholt. Archeolodzy ujawnili także 64 terpowe wzgórza, ufortyfikowane wałami oraz rozległe kanały melioracyjne, świadczące o takiej zaawansowanej inżynierii hydrotechnicznej tamtych mieszkańców. Choć niestety miasto nie zachowało się w całości, to Rungholt pozostaje takim najlepiej udokumentowanym przykładem średniowiecznej metropolii, która została pochłonięta przez morze. Można powiedzieć, że jego historia od bogactwa po katastrofę stała się przestologą przed ignorowaniem sił natury. Badania terenowe prowadzone w tamtym miejscu są robione w pośpiechu, w obawie przed tym, że erozja zniszczy kolejne fragmenty podwodnych ruin. Helike i Rungholt to fascynujące przykłady miast, które padły ofiarą żywiołów, stając się legendami swoich czasów. Obydwa miasta przypominają nam, jak potężna jest natura i jak wiele cywilizacji zostało przez nią zniszczonych. Dziś archeolodzy i badacze kontynuują poszukiwania, odkrywając fragmenty tych dawnych światów, które rzucają nowe światło na życie ludzi sprzed wieków. Czy helike i Runchold odkryją przed nami jeszcze więcej swoich tajemnic? Patrząc w przyszłość, to nowoczesne technologie, takie jak lidar, obrazowanie satelitarne czy chociażby georadary, otwierają zupełnie nowe możliwości w odkrywaniu zaginionych miast. Dzięki nim archeolodzy mogą przeszukiwać trudno dostępne tereny. Od gęstych lasów Amazonii, pogłębiny oceanów, bez konieczności przeprowadzania niszczących wykopalisk. Już teraz technologia LIDAR pozwoliła odkryć nieznane struktury majów w Gwatemali, a obrazowanie satelitarne pomogło zlokalizować potencjalne ruiny Paititi. Dalszy rozwój technologii zwiastuje nową erę w archeologii, w której miejsca uznane za niedostępne mogą wreszcie zostać zbadane. Czy zaginione miasta, o których dziś słyszymy tylko w legendach, wkrótce zostaną odnalezione? To pytanie pozostaje oczywiście otwarte. Ale z każdym rokiem przybliżamy się do odkrycia kolejnych tajemnic z przeszłości. Zastanawiam się, które z tych miejsc, które dzisiaj wymieniłem w tym odcinku, najbardziej rozbudziło Twoją wyobraźnię podziel się proszę swoją opinią w komentarzach, ponieważ no chętnie dowiem się, które z zaginionych miast chciałbyś zobaczyć odkryte w przyszłości. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do słyszenia kolejnym razem. Cześć, hej!